Szybkie wpłaty i wypłaty do arbitrażu, handel w parze do złotówki, gra na dźwigni, bezpieczeństwo, Coxy.io. Wszystkie rynki w jednym miejscu.
Środa, 22 maja 2019 roku. Z tej strony Mike, witam i zapraszam na 127 Kryptonewsy. A w dzisiejszych Kryptonewsach jak zwykle porcja wiadomości ze świata kryptowalut, nadchodzące wydarzenia, co tam w kryptoćwierka, czyli Twitter, analiza bieżącej sytuacji na rynku i kilka słów na koniec. Jeśli chodzi o dzisiejsze wiadomości, ze względu na Kryptostok, Pizza Day, który dzisiaj się odbył, troszeczkę mniej. W dzisiejszych wiadomościach mamy: Circle zwalnia 30 pracowników. Izraelski sąd stwierdza, iż bitcoin nie jest pieniądzem. Chińska firma JD.com złożyła wnioski o 200 patentów blockchain. Japońskie giełdy kryptowalut z rosnącą ilością użytkowników. WhatsApp pozwala na wysyłanie i odbieranie krypto. Vitalik Buterin, wszystkie odkrycia potrzebne dla Ethereum 2.0 są gotowe. Później ze strony Comparik.pl dyrektor techniczny BitGo okradziony z kryptowalut. I na końcu z bithub.pl oszustwa kryptowalutowe pochłonęły ponad 130 milionów złotych. Rozpoczynamy 127 Kryptonewsy i oczywiście, przepraszam, troszeczkę krótsze. Byłem dzisiaj na Kryptostoku, jeszcze powiem parę słów na ten temat w podsumowaniu. Circle. Kryptowalutowy startup Circle zwolnił 30 swoich pracowników, co stanowi około 10% całego zespołu. Jak powiedział CEO firmy Jeremy Allaire, jest to efekt zaostrzania się restrykcyjnego podejścia regulatorów w Stanach Zjednoczonych. Firma jest właścicielem takich biznesów jak giełda poloniex, strona equity crowdfunding SeedInvest, czy razem z Coinbase stablecoina USDC. Zwolnienia dotyczyły głównie biur w Bostonie i Nowym Jorku. Dodatkowo zlikwidowano także kilka ofert na nowe stanowiska, czyli po prostu je zniesiono, nie będą zatrudniać nowych ludzi. Circle jednocześnie apeluje do władz o łagodne regulacje. No cóż, może się okazać, że w Stanach Zjednoczonych biznes krypto, przynajmniej w niektórych stanach, nie będzie wcale wyglądał tak jak pięknie, jak mogłoby się wydawać. Lecimy dalej. Izrael. W Izraelu zapadł wyrok dotyczący króla kryptowalut. Sędzia stwierdził, iż bitcoin nie jest pieniądzem, ale aktywem, a więc zysk ze sprzedaży go podlega pod podatek od papierów, od zysków kapitałowych. Sprawa dotyczyła Noama Kopela, który kupił BTC w 2011 roku i sprzedał 2 lata później, zarabiając na tym 2,9 miliona dolarów. Twierdził on, iż bitcoin jest walutą obcą, od której waha nie pobiera się podatków. Izraelski Urząd Skarbowy, czyli ITA, był przeciwnego zdania. Pan Kopela musi teraz zapłacić 830 tysięcy dolarów podatku. Może on także odwołać się do Sądu Najwyższego. Zobaczymy, co zrobi. Pewnie będzie się odwoływał. Lecimy dalej. Chiny. Chiński gigant z branży e-commerce, firma JD.com, złożyła wnioski o ponad 200 blockchainowych patentów, ujawnił Securities Daily. Firma jest trzecią największą firmą Internetową po Amazonie i Google. Pomimo złożenia tak wielkiej ilości wniosków, w rankingu firm chińskich prowadzi Alibaba z 262 wnioskami, na trzecim miejscu Tencent z 80 oraz Baidu z 50. Jest to kolejne potwierdzenie, iż Chiny pomimo tego, że zabroniły zbiórek ICO, ale w samym świecie technologii blockchain nie pozostają w tyle. Jeśli chodzi o świat, to jeśli chodzi o wnioski, to oczywiście prowadzi nChain, który złożył 666 wniosków. Trzeba tylko uświadomić, że złożenie wniosku nie jest tym samym, co otrzymanie patentu, bo niektórzy psychofani Bitcoin SV, Craig złożył wniosek, później złożył też wniosek o opatentowanie Bitcoina i oczywiście traktują to jako przyznanie patentu. Jeśli chodzi o patenty, z tego co się orientuję, to najwięcej patentów ma Bank of America. Przyznanych patentów oczywiście blockchainowych, na drugim miejscu jest bodajże IBM. Także tutaj na świecie, prawdę mówiąc, nie pamiętam, jak to wygląda. Nie wiem, czy właśnie Alibaba nie ma największej ilości wniosków. Oczywiście mówię, wniosek może złożyć każdy, kto spełni tam wymagania formalne. Lecimy dalej. Japonia. Japońskie giełdy kryptowalut już odczuwają kryptowiosnę. Zgodnie z informacją opublikowaną przez Cointelegraph Japan, azjatyckie giełdy kryptowalut odnotowały w przeciągu ostatnich miesięcy wzrost liczby nowych użytkowników o 200%. Oczywiście jest to średnia pewna ilość. Największy wzrost odnotowały giełdy BitPoint, DMM i Coincheck. Coincheck był giełdą, która została zhakowana, ktoś go tam kupił. Bitpoint w maju zanotował 3 razy więcej rejestracji niż w marcu. Daleko jednak do ATH. Coinbase sam w sobie pod koniec 2017 roku, gdy bańka pękała, notował rejestrację 100 tysięcy nowych użytkowników dziennie. No, zobaczymy, co nas czeka w przyszłości. My w tym czasie lecimy dalej. WhatsApp. Dzięki nowemu botowi o nazwie LiteIM, aplikacja WhatsApp pozwala na przesyłanie kryptowalut. Ogłosiła to na swoim Twitterze Zulu Republic. Będzie można przesyłać Bitcoina, Litecoina, Ethereum i ZTX. ZTX jest to natywny token Zulu. Niestety bot działa w tej chwili bardzo słabo, wszystko opiera się o numer telefonu. Z tego, co zgłaszali tu użytkownicy na Discordzie Kowalskiego, no jest to droga przez mękę i tu jeszcze do, można powiedzieć, pełnej adopcji i takiej prawidłowej funkcjonowania. Nie jest to przesyłanie bananów w każdym razie. Lecimy dalej. Ethereum. Vitalik Buterin, twórca Ethereum 2.0, stwierdził, że wszystkie badania potrzebne do wprowadzenia Ethereum 2.0 są już ukończone. Zespół pracował nad tym około roku. W tej chwili istnieją 3 testnety fazy 0, a następna faza ma ruszyć latem. W fazie 0 testowany jest Proof of Stake. Najważniejszą cechą, która ma wprowadzić Ethereum 2.0, jest sharding. Całość działania w wersji 2.0 jest opisana w artykule, który oczywiście znajdziecie link pod filmem. Tam wszystko Vitalik dokładnie opisuje. Można sobie poczytać, ja was tu nie będę <clears throat> zanudzał. Lecimy dalej. Ale zanim przejdziemy sobie do nadchodzących wydarzeń, mam newsy z dwóch stron. Przede wszystkim na początku ze strony comparik.pl dyrektor techniczny BitGo okradziony z kryptowalut stracił 100 tysięcy dolarów autorstwa Arkadiusza Jóźwiaka 22 maja 2019 roku. Kryptowaluty, które z niejednego robotnika klasy średniej uczyniły milionera, również równie dużo <clears throat> mniej bądź bardziej zamożnych ludzi doprowadziły do ubóstwa, niekiedy nawet do bankructwa. Jednymi z grup społecznych Które mogły ucierpieć na spadku wartości rynku cyfrowych aktywów, są oczywiście spekulanci i minerzy. Kolejną z grup są także osoby, które padły ofiarą ataków hakerskich. Do tego drugiego grona dołączył niedawno Sean Coons, czy Koons, kierownik techniczny firmy tworzącej portfel kryptowalutowy BitGo. Oczywiście więcej możecie w tym artykule przeczytać. A teraz przejdźmy do BitHuba i tutaj artykuł Rafała Piskuły. UK. Oszustwa kryptowalutowe pochłonęły ponad 130 milionów złotych. Na rynku kryptowalut występuje ogromna ilość oszustw i skamów, których ilość nadal jest bardzo wysoka, niszcząc ogólną renomę kryptowalut. Oszustwa zarówno na rynku krypto, jak i Forex przeanalizował brytyjski regulator FCA. Raport instytucji podaje, iż zeszłoroczne straty oszustw kryptowalutowych i Forex wynoszą 27 milionów funtów, jest to około 132 milionów dolarów. Dla inwestorów z Wielkiej Brytanii w skali świata to są pewnie miliardy. O, proszę bardzo, między innymi BitConnect. BitConnect powraca. Uważajcie, śledźcie Scam Alert. Tam staram się o tym wszystkim informować na bieżąco. Tu od razu kliknę CoinPaprikę i przejdźmy sobie teraz do nadchodzących wydarzeń. Dzięki, Dominik, że podesłałeś, jak zwykle. Świetna robota. Na początku dzisiaj odbył się Cryptostock Pizza Day. Było około 20 paru osób, bardzo mi się podobało, bardzo fajne spotkanie. Pierwszy raz żeśmy siedzieli tak długo, bo tak naprawdę dopiero około 21:30 skończyliśmy. Super, wielkie podziękowania dla Software Hutu, dla to, że udostępniają nieodpłatnie swoją skalę. Oczywiście odbywały się w całej Polsce spotkania. 23 maja Malta AI and Blockchain Summit, konferencja na Malcie. 28 maja Eternity Hard Fork Fortuna 3.0 3XX, czyli wersja 3 coś tam, coś tam. I Enjin Coin będzie miał meetup w Singapurze. Przejdźmy teraz do co tam w kryptoćwierka, czyli przeanalizujmy sobie Twittera. Na początku z Whale Alerto 120 Ethereum, to jest 30 tysięcy dolarów, którzy zostały skradzione z giełdy Cryptopia, zostały przesłane do giełdy Huobi. Później z Cointelegrafu 100 tysięcy ponad dolarów w postaci bitcoina zostało skradzione, o czym już mówiłem na Compariku, od menadżera portfela BitGo. Dash wprowadził wersję Dash Core wersja 0.14. Zostały wypuszczone te pliki źródłowe do mainnetu. Licencjonowany i regulowany broker, czyli Invest Voyager, ogłosił, iż będzie używał multiautoryzacji, właściwie tej technologii multiautoryzacji do zarządzania portfelem kryptowalut od Ledger's Vault i podał Ledger, będzie ich technologia używana. Teraz przejdźmy to sobie na analizę sytuacji na rynku. Jak widzicie, jesteśmy troszeczkę na czerwono.
Spójrzmy sobie na CoinPaprikę. Na CoinPaprice w ciągu ostatnich 24 godzin na czerwono. Oczywiście z jedną taką rzeczą był Bitcoin SV, który zaliczył 100% wzrost w ciągu 24 godzin, nawet ponad 100%. Pojawiło się to dlatego, iż opublikowano informację, jakoby Craig Wright dostał patent i został uznany jako twórca Bitcoina. Nie, nic takiego nie miało miejsca. Złożył człowiek wniosek, chociaż oczywiście wielki już tu został podniesiony szum przez psychofanów Bitcoin SV. Wszędzie oczywiście próbowali, no ale to jest, ja mówię, rozmowa z psychofanami czegokolwiek jest jak granie w szachy z gołębiem. Prędzej czy później gołąb oleje zasady, nasra na szachownicę i powywraca szachy. Także tak to wygląda. Ja rozmawiam na fakty, a nie na jakieś opinie. Możemy mieć różne. Oczywiście jedni mogą kochać Bitcoin SV, uważać go za prawdziwego Bitcoina, inni mogą go nie kochać. To indywidualna sprawa, ale jeżeli rozmawiamy o faktach, to rozmawiajmy o faktach. Market cap oczywiście 244 miliony, no ale przejdźmy sobie do mojej ulubionej sekcji, czyli zobaczmy, jakie są w ciągu ostatnich 24 godzin największe wzrosty. Zobaczcie, największy wzrost Hedge Trade, Chainlink, Fantom, Quarkchain, Telcoin, Digibyte, NKN, Metal. A jeśli chodzi o loserów, to najwięcej stracił Newton. Patrzę, z tym Newtonem chyba ciągle obalają jakieś sellery, tak, Fetch AI, Next, ale to nie ten Next, Apollo też straciło. Zobaczmy tutaj nowe waluty, które zostały dodane. Zobaczcie, IOTW było, IOTA, później IOTB i teraz IOTW, później będzie IOTX i tak inne i tak dalej. AwardCoin, zobaczcie, Award właściwie, Unfoldu Group, no Solo, ale nie wiem, czy to Han Solo, czy jakieś inne solo, czy może ktoś chce skoczyć na solówkę. Trudno mi powiedzieć. Cóż tu można więcej rzec? No prawda jest taka, że jak to mówią, moja rada taka, zalej pan robaka. Także tak to wygląda. Co ja mogę więcej powiedzieć? No, rynek sam osobiście obserwuję. Mam zamiar coś tam troszeczkę dokupić. Mam swoje parę kryptowalut, które pragnę jeszcze posiadać, których do tej pory nie posiadam. Zobaczymy, co będzie dalej. Obserwujemy spokojnie. I właściwie tyle. Jaka będzie korekta? Czy to tylko takie drgania? Wczoraj było ponad 8, dzisiaj jest poniżej 8. No jak widzicie na pasku, na razie wszystko na czerwono. Zobaczymy. Nikt tego nie wie. Przejdźmy sobie do podsumowania. Oczywiście coś już tutaj nachrzaniłem i jestem nie w tym miejscu, gdzie trzeba, ale już jestem. Przede wszystkim tak. Zakupiłem sobie do mikrofonu taką fajną rzecz, która się nazywa kosz amortyzacyjny, czy coś takiego. To jest takie do montażu mikrofonu. Wcześniej uderzenie jakiekolwiek w statyw powodowało, że ten mikrofon zaraz od razu dudnił. Teraz mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej. Mam już nowe światło, jeszcze muszę się z nim pobawić, ale już pierwszy raz testuję te nowe światło. Oczywiście mam tutaj oświetlenie green screena, tutaj nade mną to nie jest niestety profesjonalne studio.
Więc tutaj wiadomo, zawsze będzie gdzieś boczne oświetlenie. Ja musiałbym tu chyba sobie jakiś ekran postawić czarny, żeby mnie to nie oświetlało, albo się w jakiejś klatce zamknąć, także tak to wygląda. Nowa seria, czyli Mike's Lab. Pierwszy odcinek był, badałem Stratisa, teraz będzie, o ile dobrze się nie mylę, Fetch AI. Oczywiście kryptonewsy w sobotę mogą być później, nie wiem, jadę w piątek do Szejka H Pro, do Warszawy. Przy okazji chciałem też poinformować Was wszystkich o tym, iż dogadałem się z kancelarią prawną. Oni nieodpłatnie przygotują wniosek do Kryptopii. Dostaniecie wersję, taki szablon w wersji angielskiej, w wersji polskiej. Będziecie musieli swoje roszczenia wpisać, będziecie musieli oczywiście swój adres i wysłać bądź mailem, najlepiej normalnie poleconym listem do Kryptopii. Postaram się gdzieś tam ten adres zdobyć, gdzie to nadsyłać. Więc to jest taka rzecz, fajnie. Będę oczywiście razem w Kompariku, czy od godzinie 13 w piątek prowadzimy wspólnie z Aleksandrą Kopeć właśnie z kancelarii, która nam pomaga. Wszystko zostanie ogłoszone ładnie. Wniosek jak tylko będzie gotowy, to zostanie opublikowany. Pogadamy sobie o tej całej sytuacji i tak dalej. Postaram się Wam maksymalnie pomóc, jeżeli to jest tylko możliwe. Kryptowalutowa niedziela z Majkiem oczywiście w niedzielę. Znowu gości, mam już Zooma wersję Pro, więc nie będzie tutaj nam przycinać. No i właściwie z mojej strony to tyle. Powiem szczerze, a właśnie, najważniejsza rzecz, zapomniałem wspomnieć o Kryptostoku. Odbył się dzisiaj Kryptostok, szósty już. Dzięki uprzejmości, tak jak już mówiłem, Software Hutu mamy nieodpłatnie salę. Dzięki sponsoringowi Biocontrol czy Biocontrol, bardziej z polskiego, mieliśmy pizzę, było tam ponad 20 osób, fajnie rozmawiało się, fajnie się gadało. W czerwcu oczywiście Kryptostoku nie będzie, ze względu na to, że będzie spotkanie społeczności Mike Satoshi, ale myślę, że w lipcu, w sierpniu Kryptostoki się odbędą kolejne. Co mogę powiedzieć? Z tego, co widziałem, to jest potrzeba, żeby troszeczkę poedukować ludzi z portfeli, także pewnie jakaś następna prelekcja będzie na temat portfeli, tego mnemonic seeda, jak to przenosić z jednego na drugiego i tak dalej. To się na pewno przyda. No i właściwie tyle. Przyznam szczerze, jestem dosyć mocno ubity, także jak widzicie nie ma tego powera, no ale w sobotę wrócimy z podwójną mocą. Także pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.